Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Jestem Krzysiek Kwiatek, jestem współzałożycielem firmy Creepy Jar, współtwórcą tego całego projektu. Jest nas czterech takich współzałożycieli. Ja jestem jednym z nich i chyba tyle. A na co dzień to tutaj pracuję jako dyrektor artystyczny. Czyli to jest taka moja rola, którą gdzieś tam przez większość swojego życia pełniłem w innych firmach też i przy innych projektach, więc grafiką zajmuję się na co dzień.
Okej. I gra Green Hell to jest wasza debiutancka gra, przynajmniej jako studia Creepy Jar, ale z tego co wiem, wcześniej duża część zespołu pracowała w warszawskim oddziale Techlandu. Mam rację?
Zgadza się. To jest tak, że 80% ludzi, których mamy tutaj w Creepy Jar, to są ludzie z Techlandu warszawskiego. Poniekąd my sami, czyli czwórka współzałożycieli, to trzech z nas było w zarządzie Techlandu Warszawa i jakby byliśmy współtwórcami tej filii w Warszawie. No i tam też mnóstwo ludzi fajnych poznaliśmy, sporo już fajnych ludzi zatrudniliśmy i oni jakby po tych iluś latach też zdecydowali się pójść razem z nami do Creepy Jar.
A ja jeszcze chciałem tak naprawdę zapytać, skąd w ogóle pomysł na nazwę Creepy Jar?
Wiesz co, to jest taka w sumie przypadkowa sprawa. Szukaliśmy gdzieś pomysłu na nazwę i gdzieś tam każdy z nas lubi takie bardziej klimaty, powiedzmy sobie, mroczne, więc ta nazwa gdzieś tam to zawsze skręcała w różne dziwne kierunki i jakoś tak mieliśmy gdzieś taką listę potencjalnych pomysłów, jak to mogłoby się nazywać, i gdzieś tam ten Creepy Jar nas wszystkich urzekł. <laughs>
Skąd pomysł na grę survivalową i czemu akurat amazońska dżungla?
No wiesz co, pomysł na samą grę survivalową wziął się z tego, że jako Creepy Jar już na początku zaczęliśmy szukać czegoś, co moglibyśmy, jakiś kierunek, który moglibyśmy obrać. Nie ukrywam, że gdzieś zawsze no, od wielu lat o grach myślimy komercyjnie, czyli jakby tworzymy takie gry albo staramy się wymyślać gry wcześniej w Techlandzie czy właśnie Creepy Jar z takim podejściem, żebyśmy spełniali fantazję ludzi, graczy, a nie swoje własne. Czyli na przykład jak ja lubię horrory i chciałbym, nie wiem, zagrać kiedyś w grę o egzorcyście, to wcale nie znaczy, że muszę taką grę zrobić. Jako studio szukamy jakichś takich rozwiązań bardziej komercyjnych. 2 lata temu, jak zaczynaliśmy produkcję, to gdzieś gatunek właśnie survivali, takich symulatorów survivali rodził się, bo to były w Early Accessie były takie produkcje jak The Forest, The Long Dark czy Stranded Deep. To były tak naprawdę jeszcze wczesne wtedy Early Accessy i stwierdziliśmy, że no jest taka nisza, widać, że już tamte produkcje na takim jakby wczesno zaawansowanym etapie pokazywały, że mnóstwo ludzi chce w to grać i im się to podoba, że duże community się zawsze buduje wokół tego typu rodzajów gier, więc stwierdziliśmy, że spróbujmy coś takiego.
No właśnie, wspomniałeś o tym, że powstała taka moda na gry survivalowe mniej więcej 2-3 lata temu. Dużo tam powstało takich, które zdobyły dość sporą popularność. Duża część z nich tak naprawdę nie wyszła z tego early accessu nigdy. Ale właśnie chciałem się ciebie zapytać, czy nie boicie się trochę konkurencji, bo w tym momencie duża część graczy, recenzentów powiedziałaby, że rynek tych gier survivalowych jest troszeczkę przesycony.
Jest to, boimy się trochę, to znaczy to jest chyba naturalne, bo nie ukrywam, że nie tworzymy produktu, który jest czymś zupełnie nowym w świecie gier. Nie jesteśmy prekursorami nowego gatunku, a jakbyśmy byli, to pewnie też byśmy się bali, czy akurat ten nowy gatunek się przyjmie, więc taki strach, czy ten produkt jakby się spodoba, to chyba jest zawsze. Natomiast wydaje mi się, że już w jakimś tam stopniu dosyć dużym Green Hell się obronił, dlatego że no, gra już jest od prawie roku w Early Accessie, już było sporo, jest mnóstwo filmów na YouTubie, jest dużo recenzji i nawet tacy ludzie, którzy gdzieś na początku twierdzili, że to będzie Forest, tam Forest 2.0, no to już po chwili grania w Green Hell widzą, że to nie jest Forest 2.0. Niektórzy piszą, że to jest najbardziej hardkorowy survival ever. I także no, gdzieś wiedzieliśmy, że nie możemy zrobić survival symulatora, który będzie takim lightowym survivalem, właśnie jak The Forest, czyli tak naprawdę tam tłuczesz się z mutantami, a przy okazji masz jakieś survivalowe mechaniki, dużo budujesz i tak dalej. Więc wiedzieliśmy, że u nas nie możemy dużo budować, bo są już takie gry. Nie chcemy.
No właśnie, właśnie. Czym chcecie przekonać graczy do Green Hell? Co ma odróżniać tą grę od innych?
Przede wszystkim jakby realizm sytuacji, w której się znajdujemy. Więc to jest takie spełnienie fantazji Beara Gryllsa, którą gdzieś tam każdy ma, że co by było, gdybym wylądował w lesie na tydzień, na miesiąc, albo jakbym się gdzieś zgubił, nie? Czy dam radę. Każdy z nas gdzieś tam to oglądał. Nie mówię tu o współtwórcach, tylko generalnie większość ludzi na świecie oglądało i wie, kto to jest, i każdy gdzieś tam sobie pewnie przez chwilę pomyślał, jak ja bym sobie dał radę w takiej sytuacji. Więc jakby naszą grą chcemy pokazać taką sytuację tak bardzo realistycznie.
czyli z tymi zagrożeniami, które mają z sobą, nie wiem, infekcje ran, jakieś tam choroby wszelkie związane, no bo to tak naprawdę zabija w dżungli. Więc to są rzeczy, których inne gry nie mają. Jesteś sam przeciwko naturze i nawet jakby z naszej gry wyłączyć sobie tam w trybie tym najłatwiejszym walkę z tubylcami, to i tak naprawdę to cały czas jest non-stop walka o przeżycie. Wszystko cię może zabić, wszystko cię może w jakiś tam sposób przybliżyć do śmierci, ze wszystkim musisz walczyć, wszystkiego sam się musisz nauczyć i to tak jest, to tak naprawdę nakręca, nie? Przeżyć ten kolejny dzień. I to jest chyba taką esencją. I no jest jeszcze ta Amazonia, czyli taka powiedzmy ważny setting, bo według mnie Amazonia to jest takie miejsce na ziemi z innego świata. Wcale nie musimy lecieć w kosmos, żeby zobaczyć coś, co jest zupełnie niesamowite. I mnóstwo takich różnych właśnie filmów o survivalach czy seriali jest skręconych w Amazonii. Nie było gry z kolei survivalowej w Amazonii, więc to tak jakby setting nasuwa się sam.
Okej, ja nie ukrywam, że faktycznie ogrywając Green Hell do naszego ostatniego materiału, ani razu nie zdarzyło mi się umrzeć od tubylca, ale parę razy się odwodniłem porządnie albo pasożyty mnie zjadły, więc zanim zacząłem tak porządnie ogarniać mechanikę, to powiedziałbym, że no, tak ze 3-4 razy musiałem restartować. Ale to jest fajne, fajne, bo można się faktycznie nauczyć i to nie jest łatwa gra.
No, mieliśmy podobne odczucia przy focus testach, zanim wypuściliśmy Early Access, bo ostatnio tam, nie wiem, miesiąc to było takie, że wszyscy graliśmy i jakby sprawdzaliśmy swoje odczucia, no bo to będą potencjalnie odczucia jakby pierwszych naszych graczy. I to było tak też, że co chwilę każdy z nas ginął, ale już się nie mogliśmy doczekać, kiedy odpalimy grę drugi raz, bo już mam plan, jak przeżyję tym razem, bo wiem, co w nie w tej kolejności zrobiłem i co mnie zabiło. No i nie zawsze ten pomysł drugi udawał się lepszy, ale trzeci na przykład już wypalił, bo przeżyłem 4 doby, nie? I to wkręcało i to zadziałało. Właśnie w ten sposób to działa. Że...
Ja z takimi przyzwyczajeniami trochę może, nie wiem, na przykład z Conan Exiles albo coś w ten deseń, zacząłem od razu budować siedzibę i tam takie tego typu rzeczy, a tutaj się okazuje, że najpierw powinienem się skupić po prostu na rozpaleniu ogniska i ogarnięciu sobie źródła wody pitnej i tak dalej. Później się skupiałem na kokosach i tak. I to było fajne, to było coś faktycznie nowego. Ale mam jeszcze takie trudne pytanie, to już właściwie tak na zakończenie, bo jeżeli się nie mylę, gra miała wyjść z Early Accessu pod koniec grudnia 2018, ale nie wyszła. Co się stało i czy macie jakąś nową datę? Bo nie mogłem znaleźć nic konkretnego.
Mamy nową datę. Tą nową datą jest lato tego roku.
Tak naprawdę stało się to, że na początku w ogóle nie zakładaliśmy, że ta gra będzie w early accessie, bo trochę baliśmy się tej otoczki takiej early accessowej, właśnie produktów, które nigdy nie wychodzą z tego early accessu i że generalnie ludzie mogą jakoś nie być przekonani. Natomiast gdzieś po drodze zdecydowaliśmy się, żeby zrobić early access, żeby zacząć budować community, żeby zbierać feedback od ludzi. No i tak naprawdę spuchł nam content tej gry. Nagle się okazało, że sporo rzeczy mieliśmy porobionych, nieskończonych i to sobie zrobiliśmy sobie taką roadmapę, co byśmy chcieli jeszcze dać graczom i okazało się, że to jest więcej niż 3 miesiące pracy. Jak gra zaczęła się sprzedawać i to tam w pierwszym miesiącu się sprzedało tak pi razy drzwi około 100 tysięcy egzemplarzy.
Wow, to dużo.
Tak, to jest mnóstwo, dostaliśmy feedbacku i pomysłów od ludzi. No i potem te nasze punkty z roadmap zaczęliśmy składać tak, że 50% to jest to, co my chcieliśmy zrobić i 50% dodajemy najfajniejszych rzeczy, które zostały wymyślone przez graczy naszych, już przez fanów. No i tak naprawdę rozrasta się ta gra, rozrasta się, więc zdecydowaliśmy się, że jakby ten finalny produkt, który oddamy, to będzie taka gra, która jest jakby pełnowartościowym konkurentem dla już istniejących gier, które niektóre z nich są w Early Accessie od 2014. W sensie, że no nie chcemy zrobić czegoś, co po prostu będzie parę miesięcy w Early Accessie, ok, kończymy, wrzucamy, no to i działa, tak to działa, no więc najnowszą datą jest lato.
Jakbyś miał teraz ocenić, to bardziej się w tym momencie jeszcze skupiacie na uzupełnianiu tej gry w jakieś mechaniki, content, przedmioty w grze, czy jeszcze na przykład tworzycie tą fabułę, bo tryb fabularny jeszcze nie jest dostępny.
Tak, więc to teraz jakby wszyscy jesteśmy sfokusowani na story jednak, na tym trybie fabularnym. Większość rzeczy, które jakby są w grze, jeśli chodzi o mechaniki, o survival, no to robimy jakieś takie fiksy, żeby to działało. Mnóstwo ludzi nam wciąż przysyła, graczy, jakieś bug reporty, błędy drobne, większe, które znaleźli, więc jeszcze jakoś tam sobie je sortujemy i jakby usprawniamy to, co było, ale teraz jakby całe siły już idą w ten story mode.
Okej, dobra.
Ktoś tam już pracuje też nad co-opem, więc
A, czyli będzie jednak tryb co-op. No właśnie się tak zastanawiałem, czy będzie możliwość rozgrywania tej gry w parę osób. To jestem bardzo ciekawy. Dobrze, na dobrą sprawę to wszystkie moje pytania. Trzymam bardzo kciuki za to, żeby wyszło w lecie, bo naprawdę mi się bardzo gra podobała i pewnie będę jeszcze sobie prywatnie ją ogrywał. Dzięki wielkie za poświęcony czas.
no dzięki.
Trzymajcie się i to tyle.
Na razie.
Na razie.